Cześć, siemanko, z tej strony Pokebeex w świątecznym wydaniu. Słuchajcie, z racji tego, że jutro mamy Wigilię, chciałbym Wam życzyć zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, jak największej liczby prezentów związanych z Pokemonami właśnie, Pokemaniakom, samych fantastycznych dropów, super kart wyciągniętych z każdego boosterka, takie jakie najbardziej chcecie. Ja natomiast już dzisiaj nie przedłużam i w skrócie tylko powiem, że będziemy otwierać drugie E T B z dodatku Paradox Rift. Zapraszam do oglądania. Świeci się. I przechodzimy do gwiazdy dzisiejszego wieczoru, czyli E T B z Roaring Moonem Paradox Rift. Tak wygląda to E T B. Mamy oczywiście promkę konkretną dla tego zestawu. Tutaj w środku akcesoria, które bez zaskoczenia są takie jak w poprzednim E T B. Jeżeli ktoś otwierał albo oglądał otwieranie z E T B, to wie, co w takim zestawie się znajduje. My sobie oczywiście sprawdzimy, czy niczego nie brakuje. Poszu-, posłużę się nożyczkami, żeby się trochę wspomóc, nie uszkodzić opakowania, zrywając folię. Powiem Wam, że ta promka podoba mi się tutaj w tym E T B bardziej niż w tym poprzednim z Iron Valiantem. Jesteśmy też po otwieraniu boksa z Roaring Moonem, a przed samym Sylwestrem zaplanowany mam odcinek z otwierania boksa właśnie z Iron Valiantem, czyli będziemy produkty z Paradox Rift mieli zaliczone. Zobaczcie, jak wygląda to pudełko, bardzo ładnie bez tej folii. Dajcie znać, które E T B, która grafika podoba Wam się bardziej, czy ta z prehistorycznym Salamensem, czy jednak ta z Gardevoir z przyszłości. Tutaj natomiast wyjmując pudełeczko z tej otoczki, dostajemy się do broszurki. Tą broszurkę już przeglądaliśmy ostatnio, tu nic odkrywczego nie ma, ale zerknijmy sobie jeszcze raz na te super karty, na przykład tą z tą gwiazdką, bardzo mi się ona podoba, słuchajcie, albo właśnie ten Gimmighoul. Tą ostatnio trafiłem, tego, te lody. Tu mamy też fajną kartę. Tutaj mamy kartę tą Porygona, którą też trafiłem, super karta, po prostu śliczna. Tutaj tego Bombardiera też trafiłem wcześniej. Tu mamy tą Pala-, Parasol Lady, kobitka z parasolem. Bardzo ładna ta karta jest. Tu mamy jej drugą, pierwszą właściwie wersję, bo tamta była alternatywna. Ta lepsza, droższa. No oczywiście tutaj te karty, tu mamy Profesor Sade, Profesor Turo, także też bardzo fajne karty. No a my co, przechodzimy do E T B, do zawartości E T B. O, tutaj coś nie poszło, widzę. Tutaj jedna komora jest otwarta. Może skoczyła sama, albo ktoś tam grzebał w środku. Tu mamy kostki standardowe, jedna z napisem E X i te brzydkie takie seledynowe znaczniki, akrylowe, plastikowe. I mamy naszą promkę z Jigglypuffem, on się nazywa Scream Tail w tej wersji. Bardzo ładna, ale przyjrzymy jej się później. Standardowo bulk energii. Nic zaskakującego dla tych, którzy wiedzą, czego się spodziewać po E T B. Tu macie kodzik na ten cały zestaw. Mamy koszuleczki.
Nie wiem, które ładniejsze, ale w te będziemy dzisiaj na pewno ładować nasze dropy, jeżeli takie będą, ale ra-, raczej na to liczę. Tu mamy przekładki. Z jednej strony takie, z drugiej takie. Oczywiście Roaring Moon. Odkładamy je sobie na boczek. W tej kieszonce natomiast są główne skarby tego zestawu Elite Trainer Boxa, czyli boosterki. Teraz sobie przeliczymy od razu, czy na pewno jest dziewięć, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie mniej, ni więcej. Szkoda, że nie więcej, ale dobrze, że nie mniej. Przełączamy ekran. Troszkę pod kątem. W pierwszej kolejności oczywiście otworzymy sobie tą śliczną promkę. Dołączy ona do poprzedniej promki. Teraz sobie zresztą porównamy, która jest ładniejsza. No moim zdaniem ta jest jakaś bardziej mi się podoba. Yy, większa jest trochę, yy, ta postać tego Pokemona i szczerze mówiąc ładniejsza grafika, ładniejszy ten rysunek. Dajcie znać, która Wam bardziej się podoba. Tutaj dla porównania macie z tym Iron Bundlem. No mi się ten Scream Tail bardziej podoba, ale oczywiście rzecz gustu. Yy, ogólnie bardziej mi się podobają te Pokemony Paradox yy, z przyszłości, ale akurat ta promka bardziej przypadła mi do gustu. Zaraz sobie ją zabezpieczymy. Oczywiście koszulka z Salamencem z przeszłości, z Roaring Moonem. Pasuje jak ulał. Tu sobie postawimy naszą kartę. Dobra. I zabieramy się za boosterki. Lecimy z pierwszym boosterkiem dzisiaj, z Garchompem sterastalizowanym. Trzymajcie kciuki, żeby coś wypadło. Tu macie kodzik. Przekładamy jedną kartę. Energia wodna, Nibble, Elekid, Vanillish, lubię te lody, Onix, Zebri Strike, Krokolor, Ambipom, pod spodem jakiś ognisty Pokémon Panzer. Mamy Gimmighoula też w rewersie, szkoda, że nie full art. I mamy Porygona Z. Trafiłem tą kartę ostatnio, tylko tutaj mamy zwykłe holo. Także przechodzimy do kolejnego boosterka. Bo ta karta Porygona to jedna z ładniejszych kart, jakie udało mi się kiedykolwiek trafić. Mówię oczywiście o tej full art, którą trafiłem, znaczy tej Illustration Rare, którą trafiłem ostatnio. A tu mamy Mienfoo, mamy Kasztana, Gible, Panpour, Kamizelka obronna, Durant, Technical Machine, Doublade na rewersie i Iron coś tam. Nie wiem, jak to się wymawia, więc nie będę kaleczył. To jest Hydreigon z y, przyszłości, Hydreigon Future. Pod spodem jeszcze mamy złotą rybkę w holo, ale tu mamy prawdziwy drop. Bardzo ładna karta, bardzo fajna grafika. Szkoda, że nie umiem wymówić nazwy tego Pokemona. Dajcie znać w komentarzu, jak powinno się to wymawiać, jeżeli wiecie. Natomiast sama grafika bardzo ładna. Tu w ogóle jest jakaś restauracja chyba w tle pod tym Pokemonem.
Dobra, słuchajcie, jeszcze szybki taki przerywnik. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy subskrybują ten kanał, za wszystkie łapki w górę, za komentarze. Tym, którzy jeszcze nie subskrybują, zachęcam, żeby to zrobili. Jeżeli film się podoba, to oczywiście wiecie, co macie robić i wracamy dalej do oglądania. Dobra, otwieramy kolejny boosterek teraz z Gardevoir, dla odmiany z przyszłości z Iron Valiantem. Otwieramy, tu macie kodzik, przekładamy karciochę, energia ognista i lecimy. Mamy dynię duszka, Zubata, Natu, Purrloin, Krokolor znowu, Technical Machine znowu, jeszcze więcej lodów, jeszcze większą dynię duszka. Tutaj mamy Raczka Kamień i Iron Hand E X, super! Fajnie, to też chyba jest, jak, e, z tego co kojarzę, grywalna karta, ale mogę się oczywiście mylić. Natomiast fajnie, bo trafiłem, e, Roaring Moona i X, y, tą promkę mam, a tutaj mamy Iron Heada. W ogóle tym Pokemonem nie interesował mnie w ogóle, jak grałem w grę Violet na Switchu, ale powiem Wam, że później jak odkryłem tego Pokemona, yy, w porównaniu na przykład do tamtego Hydreigona, którym w ogóle się nie interesowałem, nie grałem, to tą, tą postacią w Pokemonach Violet w grze cały czas grałem. Cały czas na zmianę z Azumarillem cisnąłem wszystko, praktycznie wygrywałem, także bardzo fajna karta, bardzo fajny Pokemon. Yy, polecam zresztą grę, jeżeli ktoś chce pograć na Switchu, to na pewno polecam Pokemony. Natomiast tutaj już wracamy do kart. Mamy Charcadeta, mamy Flitela, mamy Drabish, Snorlax Doll, Tinkaton, a pierwsza była Tinkatuf, chyba z tego co widziałem. Tu mamy Duranta znowu i znowu mamy rybkę, tylko tym razem na river, a pod nią mamy Blitzle, bardzo ładna grafika i Stelixa w holo. Czyli tutaj w boosterku nic. Szkoda, że to nie jest ten Stelix full arcie, bo bardzo jest ładny. Natomiast nie ma co się przejmować. Jeszcze trochę tych boosterków zostało, także wyciągamy kolejne karty. Tu macie kodzik na kolejny boosterek. Przekładamy kartę znowu psychiczna, o dziwo. Mamy Flamigo, Porygon, zwykły, Seadra. Czekajcie, bo chyba lampa nie łapie. Mamy Iron Bundle, ale taką zwykłą kartę. Mamy Techno Radar, też zwykłą Porygona w rewersie, Wugtrio w rewersie i Roaring Moon. No nie wierzę, słuchajcie, będzie do kolekcji. Przed chwilą wspominałem o tym Roaring Moonie, a teraz trafia się w boosterku. Mamy kolejny drop, już trzeci w tym E T B, czyli może się okazać, że się wystrzelało to E T B. Natomiast mamy Roaring Moona, będzie do parki z tą promką, którą ostatnio yy, otwierałem.
w, w tym Battle Boxie Roaring Moon E X-ie. Natomiast fajnie, no E T B z Roaring Moonem i trafia się w boosterku karta Roaring Moon E X. Także jestem zadowolony z tego otwierania. Ale czy ja nie trafiłem już tej karty? Muszę sprawdzić. Bo się pogubiłem w tym, szczerze mówiąc. Tyle tego otwieram. Blitzle, mamy jakąś oliwkę, rybkę, małpkę, jakieś glizdy. Mamy stylowy zegarek, tancereczkę, drugą tancereczkę. Mamy Porygona dwa dla odmiany i jakiegoś dziwnego ślimaka. Także zapominamy o tym boosterku, szybko przechodzimy do tego z Roaring Moonem. Może tutaj się coś trafi związanego właśnie z Roaring Moonem. Może na przykład Roaring Moon ten, yy, full arcie w tej alternatywnej wersji. Wcale bym się nie pogniewał. Mamy energię mroczną. O, dobrze to zwiastuje. Mamy panią z parasolem, mamy Porygona znowu, ośmiorniczkę, Golbata. Mamy znowu nietoperza, Absol, małpkę kolejną, tylko tym razem zieloną. Mamy Mienfoo, Stelixa na rewersie i pod spodem niestety Kindra, czyli tutaj nie, nie trafiło się nic, no trudno. Zresztą tak mi się wydawało, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze się trafi, bo tak z doświadczenia wiem, że trzy dropy na E T B to jest bardzo dużo. Tu macie kodzik na kolejny boosterek. Tu mamy energię psychiczną, mamy Galvantulę, Mantajka, Pansaga, znowu małpka, Minun, podróbka Pikachu. Mamy Absola, Masquerain, Sidra na rewersie, Exploud na drugim i Yveltal w holo. Czyli tutaj też pusto. Dobra, lecimy z Last Pack Magic. Ostatni boosterek. Ja wam powiem, że raczej na nic nie liczę, bo mówię, algorytm wskazuje na to, że musi być pusty ten boosterek. Zaraz zobaczymy, czy mam rację. Jeżeli nie, no to oczywiście nie będę płakał, że się mylę. Będę bardzo się cieszył. Wy natomiast trzymajcie kciuki, tu macie kodzik. Przekładamy jedną kartę standardową. Mamy energię stalową, takiej chyba jeszcze nie było w tym zestawie. I mamy Gimmighoula, Wigleta, Jirachi, Nasila, jakiś dzbanek, Medical Energy, Steenee, Zebri Strike na rewersie, na drugi mamy Fuecoco, kryjącego się przed deszczem pod liściem i Chien-Pao w holo, czyli reguła się potwierdziła. Trzy dropy, nic więcej nie było. Natomiast dropy bardzo fajne, myślę, że można ten opening udać do jednego z udanych. Mamy na przykład tą kartę Hydreigona z przyszłości. Tu mamy tą fajną promkę, chyba najładniejszą kartę dzisiaj, tego Screamtaila. Mamy Roaring Moona oczywiście, Iron Handa, także ja jestem zadowolony. Chciałbym oczywiście zachęcić Was do subskrypcji tego kanału. Dajcie znać, który, które karty z którego E T B, y, bardziej Wam się podobały, który opening. Ja chyba skłaniam się bardziej w kierunku, y, tego. Natomiast no, każdy ma swoje zdanie. Ja zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapy w górę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.